Cześć, z tej strony Mike. <clears throat> Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii NewsFlash. Dzisiaj bardzo szerokim echem odbiła się informacja o tym, że to Bitcoin rośnie dlatego, że Bakkt uruchomił kontrakty na Bitcoinie. No tylko że platformy Bakkt jeszcze nie ma, chciałem to troszeczkę zweryfikować, także krótka informacja tutaj, którą Wam za chwileczkę zaprezentuję. Na początku pojawiła się informacja o tym, że z przyjemnością update'ujemy, czyli aktualniamy Was na temat uruchomienia kontraktów typu futures dla Bitcoina, które zostały opracowane przez Bakkt we współpracy z ICE Futures US i ICE Clear US. Więcej możemy oczywiście przeczytać w tym artykule, tak. Odmienne Bitcoin Futures i Custody, Bakkt, odmienne podejście Bakkta. Tak, tutaj jest, zobaczcie, tu jest cała Custody Roadmap, o której można też przeczytać na Medium, ale można powiedzieć, najkrócej podsumować to można w ten sposób. To jest najważniejsze zdanie, tak, w tym momencie, czyli as detailed in the ICE Futures US filing with CFTC today, Bitcoin futures will be listed on federally regulated futures exchange in the coming months. To znaczy tyle, że tak jak to sprecyzowano w wniosku złożonym do CFTC przez ICE Futures US, futuresy Bitcoina będą listowane na uregulowanej federalnie, na stopniu federalnym giełdę w nadchodzących miesiącach. Czyli to nie jest tak, że oni uruchomili już te futuresy, tylko planują uruchomić i złożyli wniosek do CFTC. To jest duża informacja, bo w końcu Bakkt zaczyna coś robić i nie jest to jakieś, można powiedzieć, nie wiadomo co, ale to nie jest jeszcze tak, że te futuresy już w tej chwili działają. Także ode mnie to tyle. Co o tym sądzicie? Oczywiście wypowiedzcie się w komentarzach. Ostatnio fajnie różne dyskusje są, także to jest dobra sprawa. No jak widzicie, troszeczkę jeszcze green screen nie w 100% działa tak jak powinien, no ale cały czas nad tym pracuję. Potrzebuję chyba troszeczkę więcej oświetlenia, ale już mam pewne koncepcje, jak to wszystko opracować, żeby było, jak to się mówi, miód malina. Pozdrawiam Was wszystkich, miłego wieczoru, do następnego razu.